Siema, witam, dzień dobry wszystkim. Z tej strony Stefan Quebec 2, Tadeusz Adam Cezary. Słuchajcie, wraz z nowym oprogramowaniem opengd77, nową wersją, nasze radia zostały wzbogacone o APRS. I to taki APRS z prawdziwego zdarzenia, to znaczy mam tu na myśli taki APRS, który automatycznie wysyła ramki <clears throat> bez potrzeby naszej ingerencji. W tym krótkim odcinku pokażę Wam, jak to ustawić, jak ja mam to ustawione i jak to działa. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie, także zapraszam. Ok, i teraz tak, pierwsze co należałoby zrobić, to zainstalować nową wersję na CPS-a dla opengd77. No i uruchomić ją po prostu. Oczywiście zakładam, że radio jest podłączone kablem do komputera. I teraz zobaczcie, pierwsze co nam się rzuci w oczy, to pojawia się nowy folderek z nazwą APRS. I teraz klikamy sobie w niego prawym przyciskiem myszy, wybieramy polecenie dodaj. Tutaj pojawi się taki plik. Ja nazwałem go APRS Home. Mam dwa zrobione, więc to jest kwestia gustu, wystarczy jeden. I teraz wejdźmy sobie do niego dwuklikiem i zobaczcie, co tu możemy ustawić. Oczywiście nazwę. Nasz znak ustawi się w zależności od tego, co mamy wpisane tutaj w ustawieniach radia poprzednio. Tutaj możemy sobie wybrać numerek, on będzie decydował o tym, jaki obrazek pojawi się na mapie. I w zasadzie można wszystko zostawić domyślnie, tak jak tutaj jest. Nic nie trzeba tutaj zmieniać. Jeżeli nie macie GPS-a, możecie ustawić sobie stałe koordynaty tutaj w tym miejscu, ale myślę, że większość osób zainteresowanych APRS-em ma GPS wbudowany w radio. Teraz, kiedy mamy już przygotowany w ten sposób ten pliczek, musimy sobie wejść w kanały i stworzyć nowy kanał, też przypominam, dodajemy, który się będzie nazywał jakoś tam kolejny kanał. Ja go nazwałem też APRS Home, żeby się to nie myliło. Wejdę teraz do niego i pokażę Wam, jak on jest skonfigurowany. Tryb analogowy, nazwa APRS Home. Oczywiście mówię nazwę, każdy może sobie po swojemu tu wpisać, wystarczy APRS. Częstotliwość nadawania i odbioru 144 800, czyli tradycyjna częstotliwość standardowa dla ramek APRS-owych. Tutaj opcje według uznania, szerokość pasma 12,5 kilo. I teraz uwaga, bardzo ważne jest to, żeby tutaj w tym miejscu, jak rozwiniemy sobie tutaj tą APRS, wybrać nasz plik, z którego chcemy korzystać w tym kanale, czyli ten APRS Home, to się będzie łączyć z tym, tak, na tym kanale. I kiedy jesteśmy gotowi, klikamy sobie wczytaj do radia, zapisz do radia. Ja nie będę tego robił, bo w moim radiu już jest już to zapisywane. I teraz chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda w użytkowaniu. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Dobra, teraz tak, ja w tej chwili jestem ustawiony na tu lokalnej częstotliwości, tam się odbywa jakaś rozmowa. W zależności od tego, gdzie zamontowaliśmy ten nasz kanał, Ja mam go na samym początku, więc jadę sobie w dół. Słuchajcie, ustawiam się na tym kanale i teraz jeśli GPS ma złapanego fixa, to w tym momencie nasze radio co jakiś czas nada automatycznie ramkę. Po prostu z tymi koordynatami, które są podane. Jeżeli chodzi o ustawienia częstotliwości tych ramek i tak dalej, to robi się to w opcjach radia, ustawia się to w opcjach radia, pojawiła się też w nowym oprogramowaniu tutaj opcja APRS i możemy sobie ustawić, czy to ma być ręcznie, czy automatycznie, skąd ma brać koordynaty. Ja tu mam z GPS-a w tej chwili, co ile sekund ma się nadać ta ramka. Tak, i tutaj na przykład czy nadawanie ma być zależne od prędkości, więc no to wszystko, co w takim zwykłym APRS-ie tradycyjnym możemy ustawić, mamy również możliwość ustawienia w radiu. No moje ustawienia wyglądają tak, jak tutaj widać. Ja mam radio ustawione w lokalizacji domowej, więc jakby nie potrzebuję go w samochodzie. I teraz jak to wygląda potem na mapie, zobaczcie. Już powinna się ramka nadać kilka razy moja. Teraz zobaczcie, jak przejdziemy sobie na mapę, zobaczcie, tutaj mamy koordynaty z datą, kiedy zostało to przesłane, dokładnie 13:07, czyli tak jak to miało miejsce. Także polecam zabawę z tym systemem APRS, bo bardzo fajnie działa. Jeśli ktoś ma w samochodzie takie radio, to po prostu aktualizuje sobie do OpenGD, wrzuca, odpala sobie podczas jazdy i może działać. Pozdrawiam, dzięki za uwagę, wszystkiego dobrego i powodzenia z APRS-em. Cześć! 73.